Hej, dzisiaj pytanie do Was. Dlaczego macie swoich kolegów, znajomych? Przypomnijcie sobie sprzed wielu lat znajomych i tych bliskich znajomych, którzy Was otaczają. Dlaczego facet, który jest samotny, nie ma dziewczyny, który wręcz nie ma dziewczyny czasami po pół roku, rok, czasami kilka lat, czasami parę miesięcy, różnie. Facet, który jest czasami elokwentny, dobrze wyglądający, dbający o siebie. Facet, który się edukuje, który się kształci, który ma jakąś pracę, ma jakąś firmę. Dlaczego, powiedzcie mi, tacy mężczyźni nie są w stanie podejść do kobiety, która im się podoba? Odpowiedzcie mi na to pytanie. Prześwietlcie teraz już swoich wszystkich znajomych, ilu macie facetów, którzy widząc atrakcyjną kobietę na ulicy, no bo jeżeli facet jest sam od pół roku, od roku i widzi piękną, no petardę na ulicy, taka, że po prostu aż go telepie, no to chyba to jest normalne, że jeżeli jest zdrowy naturalnie, to widok takiej kobiety, no jeżeli widzi taką kobietę, no to jeżeli jest facetem, facetem, powtarzam, facetem, facetem, no to po prostu podchodzi do niej na luzie, rozmawia z nią, bierze numer telefonu albo nie bierze, ale dla niego to jest normalne, po prostu. Ilu znacie takich mężczyzn? Powiedzcie mi, ilu? No bo jeżeli abstrakcją jest w dzisiejszych czasach podejście do kobiety, bo i tu jest pytanie do was, bo albo dlaczego 99% facetów nie podejdzie. Mówimy cały czas o samotnych facetach, o facetach, którzy nie mają w danym momencie kobiety, którym się ta kobieta bardzo, bardzo, bardzo podoba. To, gdzie takich kobiet widzą codziennie po kilka, czasami kilkanaście, a czasami jedną na ileś tam dni, czasami tygodni i nie są w stanie do niej podejść. Czy uważacie, że w tym momencie ważniejszy jest kupienie kolejnego suplementu diety, kolejnych odżywek, kolejnego garnituru, kolejnego swetra, kolejnych butów, kolejnej książki na jakikolwiek inny temat niż rozwój w tym kierunku? Czy jest coś ważniejszego od niebycia samotnym? Z tym pytaniem was zostawiam. Hej.